Rozmowa dnia.
Minęła godzina ósma trzydzieści, przy mikrofonie Michał Jędryka, a naszym gościem jest dzisiaj pan profesor Janusz Golinowski, politolog. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Panie profesorze, kryzys postepidemiczny dopiero przyjdzie, czy już jest?
To znaczy w zależności od krajów. W niektórych krajach on rzeczywiście rozwija się pełną parą, natomiast w niektórych krajach rzeczywiście stajemy czy stoimy przed jego rzeczywiście epicentrum w sensie narastania ilości zainfekowanych, a tym samym w jakiejś tam e, części ilości zgonów. Dlatego też jeszcze myślę, że w Europie i w Stanach Zjednoczonych wszystko przed nami. Myślę też, że ze względu na istniejącą sytuację, te najbliższe terminy, które były wyznaczane w Polsce, raczej można będzie włożyć między bajki, jeśli chodzi o odkorkowywanie gospodarki.
Niektórzy publicyści stawiali taką alternatywę w ostatnich tygodniach. Albo szybki rozwój, albo rozwój gospodarczy, albo tamowanie epidemii, że można rozwój gospodarczy podtrzymać, nie tamując epidemii tak szybko, ale okazuje się chyba, że obydwie te drogi prowadzą do tego samego punktu, bo, bo w przypadku Włoch na przykład gospodarka i tak stanęła.
No właśnie, prowadzą donikąd, patrząc na to od strony właśnie i pomysłów Borisa Johnsona i ostatnio chociażby pomysłów Donalda Trumpa. Zarówno jeden, jak i drugi przywódca, przywódca stanęli wobec trudnych wyborów. Z jednej strony podtrzymywania gospodarki, z drugiej strony próby neutralizacji ilości zainfekowanych. Niestety to się nie udało. Widać to w przypadku Stanów Zjednoczonych na dzień dzisiejszy. Liczba zainfekowanych przekroczyła stan z Chin, czyli ponad osiemdziesiąt pięć, osiem, osiemdziesiąt pięć tysięcy. W przypadku Wielkiej Brytanii równie mocno podąża liczba zainfekowanych. To to oznacza w praktyce, że praktycznie ludzie ze względu na panikę nie będą wychodzić z domów, nie będą uczestniczyć w tym normalnym procesie i produkcji, i konsumpcji. Pozostaje zatem problem połączenia, czyli znalezienia złotego środka, jak pogodzić te dwie sprawy. Ja tutaj rzeczywiście przywołuję jako przykład działania Chin w mieście Wuhan, bądź co bądź o jedenastomilionowej aglomeracji, która rzeczywiście wraca do dnia, w dniu dzisiejszym do takiego bardziej ekspansywnego e, odtworzenia gospodarki, że tam doszło do pełnej izolacji. Udało się rzeczywiście mocno ograniczyć, a praktycznie na dzień dzisiejszy wyeliminować nowe przypadki e, zakażeń, ponieważ te, które się pojawiają, pochodzą z zewnątrz, czyli spoza granic Chin. No i teraz rzeczywiście gospodarka stopniowo wraca. Myślę, że niektórzy publicyści zapomnieli, że jest to proces nadzwyczajny, czyli obecna pandemia rzeczywiście przekracza nasze wyobrażenia, patrząc na Europę, jak ona się zachowywała, myślę o społecznościach które poczuły się w pewnym momencie raz zawiedzione, że już nie można uczestniczyć w życiu publicznym, po drugie zaczęły to ignorować. Odsetek osób zarażonych zarówno we Włoszech, jak i w Hiszpanii, już nie mówię o właśnie Wielkiej Brytanii, coraz to bardziej narasta. Mówi się teraz wprost o tych dwóch epicentrach epidemii, czyli Europie i Stanach Zjednoczonych.
A w Polsce, oczywiście Polska nie jest wyizolowana z tego wszystkiego i mamy też, też to wpływa na naszą gospodarkę, bo czytamy w doniesieniach prasowych, że dwadzieścia procent niezapłaconych faktur jest w tej chwili w obrocie. I nie dlatego nawet, że przedsiębiorstwa nie mają środków, żeby za te faktury zapłacić, tylko dlatego, że odkładają płatności na tak zwaną czarną godzinę. Czego się boją? Czy, czy może być jeszcze gorzej niż jest w tej chwili?
Zdecydowanie tak. Ja myślę, że Polska doskonale radzi sobie, patrząc na inne kraje, z istniejącą pandemią, ponieważ odsetek zarażonych, jak i odsetek zgonów jest relatywnie niski. Natomiast no, pamiętajmy zawsze, że w takie sytuacje wyzwalają czasami takie, powiedziałbym, zachowania na poziomie dzikości, czyli może uda się coś ugrać, a poza tym rzeczywiście nie wiadomo jak będzie. Natomiast ja bym Polski tak daleko nie widział w, w kontekście pogłębiania się istniejącej pandemii. Raczej, raczej ze względu na skuteczność działania obecnych władz, może się to nie wszystkim <laughs> podobać, patrząc na działania opozycji, uzyskaliśmy relatywnie bardzo dobre wyniki w sensie ilości zainfekowanych i właśnie ilości zgonów. No to brzmi trochę paradoksalnie, ale tak w istocie rzeczy jest. Dlatego też myślę, że to jest odsuwanie tej decyzji na czarną godzinę w kontekście tej, tej tarczy antykryzysowej, gdzie rzeczywiście zwalnia się przedsiębiorców z tych chwilowych opłat. Wszystko to razem wzięte sprawia, że te faktury być może rzeczywiście nie pojawiły się w sensie opłaconych.
No właśnie, tarcza antykryzysowa. Czy te działania, które zostały przedstawione przez rząd, y, które zostaną podjęte po wygaśnięciu epidemii jako pomoc przedsiębiorcom, czy to są działania, które y, rzeczywiście pozwolą gospodarce wrócić na dawne tory?
No pamiętajmy, że Polska nie jest samotną wyspą i nie Polska przesądzi o jak gdyby skróceniu bądź wydłużeniu czasu pandemii. Natomiast niewątpliwie patrząc na to, co robi świat, czyli Stany Zjednoczone dwa biliony, Unia Europejska, choć nie przy pełnej zgodzie, osiemset miliardów. Mówi się o grupie G siedem, która chce wyasygnować pięć bilionów dolarów. Wszystko to jednak mało. Patrząc na jak gdyby sytuację, kondycję gospodarki i przerażającą panikę, która powstała na całym świecie, ona jest wzmacniana poprzez sygnały, które płyną do nas spoza kraju. Dlatego też ten pakiet antykryzysowy, jaki jest, nie jest tylko i wyłącznie jak gdyby zasługą polskiego rządu, ale ogólnej sytuacji, która zmusza w taki czy inny sposób poszczególne rządy poszczególnych państw, bo w większości są to działania póki co państw narodowych, a nie struktur jak gdyby ponadnarodowych typu Unia Europejska. Wszystko to razem wzięte sprawia, że to będzie wszystko małe, zważywszy na fakt, że pandemia będzie się jeszcze rozwijać w Europie na pewno. W Polsce być może rzeczywiście w przeciągu najbliższych kilku tygodni ten poziom jak gdyby zainfekowanych i poziom tym samym jak gdyby procentowy oczywiście zgonów będzie zdecydowanie spadał. Przynajmniej tak sugerują wirusolodzy.
Jeżeli poradzimy sobie z epidemią w Polsce, to być może zacznie w miarę normalnie funkcjonować rynek wewnętrzny, ale prawdopodobnie nadal będziemy mieli problem na zewnątrz granic Polski, więc one będą musiały być przynajmniej częściowo zamknięte i co wtedy z wymianą międzynarodową?
No właśnie, zdecydowanie tak. Dlatego, panie redaktorze, wspomniałem o tym, że Polska nie jest samotną wyspą, że to, czy uda się okiełznać pandemię, to dopiero najbliższy czas pokaże i w związku z tym cały świat <clears throat> staje wobec konieczności takiej skoordynowanej formy działań. Myślę o solidarności. Tylko jak znam życie, to raczej będzie tak umiarkowanie potraktowane, zważywszy na pewne interesy, które przebijają się w relacjach geopolitycznych, między innymi Stany Zjednoczone, Chiny czy Europa, bo to było widać jeszcze przed pandemią. Dlatego też myślę, że w dużej mierze warunków sukcesu, bądź też właśnie porażki, odbicia gospodarki od istniejących tendencji właśnie takich spadkowych należy poszukiwać poza Polską.
A co z życiem politycznym? Czy nasze życie polityczne w dającym się przewidzieć czasie, powiedzmy po wakacjach, wróci na normalne tory?
To znaczy myślę, że w dużej mierze będzie zdeterminowane problemem polityki zdrowotnej, polityki bezpieczeństwa, bo w ślad za tym zawsze pojawiają się takie sygnały, no, nazwijmy to świadczące o trochę zdziczeniu o ludzi, gdzie niektórzy próbują, oczywiście są to jednostki, robić interesy właśnie na śmierci innych, czy też próbować, tak jak w przypadku Belgii, dokonywać pewnej selekcji. Ci się nadają do leczenia, ci się nie nadają. Jeśli ktoś kiedyś mówił, że nowoczesność i dwudziesty pierwszy wiek każe nam spojrzeć na to w ten sam sposób dzisiaj, to ja powiem szczerze, jestem bardzo głęboko zniesmaczony, co wytworzyła cywilizacja Zachodu. Dlatego ta panika wespół z zachowaniami o charakterze takim wręcz powiedziałbym darwinowskim będzie prowadzić do braku zaufania. A ten brak zaufania także przekłada się na gospodarkę. Bez braku zaufania nie uda się scementować gospodarki globalnej jako całości.
I na politykę również, sądzę, się przekłada. Co więc w życiu politycznym? Będą się pogłębiać podziały?
Myślę, że w jakiś sposób tak, tyle tylko, że obecnym rządzącym na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że Wirus paradoksalnie sprzyja, natomiast opozycji wytrącił praktycznie argumenty z rąk, ponieważ nie są w stanie cokolwiek zaproponować innego ponad to, co mówią, a mówią o praworządności. Myślę, że na dzień dzisiejszy zarówno Unia Europejska, jak i Stany Zjednoczone będą głęboko tę praworządność traktowały instrumentalnie, to znaczy głęboko instrumentalnie w sensie ratowania gospodarki, bo ona będzie decydować, czy rzeczywiście świat gospodarczy, świat Zachodu, Unia Europejska i Stany Zjednoczone będą w stanie podźwignąć się z istniejącej zapaści. Myślę, że świat się bardzo głęboko zmieni i te nasze doświadczenia, które teraz wydają się takie oczywiste, już przestaną być oczywiste w perspektywie najbliższego roku.
Bardzo dziękuję za rozmowę i za wizytę w studiu. A naszym gościem był pan profesor Janusz Golinowski, politolog.
Dziękuję bardzo.
Polskie Radio P I K.